Jeśli nie zrozumiesz swoich emocji teraz, nie oczekuj, że będziesz świadomie kontrolować jedzenie później. Pomogę Ci je zrozumieć w najprostszy sposób. Emocje to sygnały, wiadomości. Nie zabijaj gońca kawałkiem czekoladowego tortu tylko dlatego, że ma ważną, ale nieprzyjemną wiadomość. Emocje mówią nam o naszych podstawowych potrzebach. Zobacz, zarwiesz noc i następnego dnia idziesz do pracy. Jak się czujesz? No pewnie czujesz się zmęczona, rozdrażniona, masz niechęć, problemy z koncentracją. To są informacje, pomóż mi, zrób coś z tym. A w drugim scenariuszu wyobraź sobie, że wieczorem się wysypiasz jak królowa. Co czujesz następnego dnia? No pewnie energię, radość, optymizm, chęć do życia. To są informacje, gratulacje, zaspokoiłeś swoją potrzebę. I tu jest kluczowa zasada. Emocje przyjemne oznaczają, że zaspokajasz swoje potrzeby w odpowiedni sposób. Emocje nieprzyjemne oznaczają, że nie zaspokajasz ich w odpowiedni sposób. Możesz powiedzieć o tym znajomemu, aby utrwalić te informacje. Możesz też obserwować ten kanał, jeżeli chcesz więcej takich informacji na temat zdrowej relacji z jedzeniem.